Spotkania Anglii i Francji to zawsze są dodatkowe emocje. Anglia kontra Francja w jednej ósmej finału, a zatem któraś z tych drużyn zakończy swój udział w mistrzostwach już na pierwszej fazie w systemie K O. Chilwell, Rashford, Rashford, ale przestrzelił niesamowicie. Pogba, Ramsdale broni. Teraz będzie rzut rożny. Wykonawcą Ousmane Dembele, Dembele, Henderson bardzo czujnie wybił. Dopada do piłki jednak Dembele, odzyskuje Anglia, Sterling. Mukiele teraz rozpoczął wyrzutem z autu, wycofanie do Llorisa, Hernandez, Rabiot, Kante, Mbappé, ależ fatalny strzał. Blisko bramki Mason Mount, pięknie broni Hugo Lloris. Mukiele, kolejne wybicie z autu, tuż przy własnej bramce. Benzema, Ousmane Dembele. Prawą stroną boiska Francja, Mbappé, zablokowany strzał przez Aleksandra Arnolda, teraz Anglicy, Ramsdale, Foden. W środkowej strefie boiska próbuje się przedrzeć Foden, niesamowity rajd z lewej strony, ale broni to Hugo Lloris. No, dość samolubnie zachował się ten zawodnik. Rabiot do Hernandeza, Hernandez już z lekką kontuzją, Mbappé, Fekir odzyskuje piłkę dla Anglików, Henderson, Kane, Henderson ponownie, a teraz odzyskują trójkolorowi, ale Aleksander Arnold był jednak na posterunku. Kane, Aleksander Arnold, Nabil Fekir odzyskuje i biegnie już lewą stroną boiska Oliver Giroud, ależ mógł stać się bohaterem, ale Ramsdale i poprzeczka i słupek oczywiście powstrzymuje go przed tym. Mbappé po ziemi, Mbappé! sto czternasta minuta! Francja jeden zero.
Francja gra w ćwierćfinale, a bohaterem spotkania Kylian Mbappé, który otrzymał podanie od Oliviera Giroud. Dużo żółtych kartek, bo aż trzy mieli Francuzi, zwłaszcza Nabil Fekir i Nordi Mukiele w dogrywce. Na pewno bardzo nerwowy mecz dla obydwu drużyn, no ale tym razem górą byli Francuzi i nie jest to z pewnością niespodzianką. Anglicy bardzo słabo w ataku, Harry Kane, Marcus Rashford i Raheem Sterling, jak widać po grafice z notami poniżej siedmiu punktów, a najlepszym z Anglików był Mason Mount. A zatem witamy Francuzów w ćwierćfinale, żegnamy już Anglików na tym mundialu. Na dziś tyle, zapraszam na kolejne spotkania.